Pojawiły się pojedyncze drzewa, naliczono ich około 14 sztuk już zamarłych z brązowym igliwiem. Widać, że one są już martwe, niestety z nimi już nic nie zrobimy. Proces zamierania takich drzew czy łapania takiej choroby jest dosyć skomplikowany, ponieważ nigdy to nie jest jeden czynnik. Tutaj akurat takim ostatecznym czynnikiem, który zakończył żywot drzew, no to był niestety kornik. Korniki zwykle atakują takie drzewa osłabione, które już nie mogą się bronić, nie mogą go efektywnie zalewać żywicą, no i po prostu takiemu owadowi się poddają. Kornik pojawia się właśnie w takich latach bardzo suchych i zwykle jak są warunki jemu niesprzyjające, to kornik takich generacji w ciągu roku wydaje 2, 3. A jak będziemy mieli suszę, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, susza, susza, to tych generacji będzie 7. Więc to naprawdę to jest taka tykająca bomba.
Jesteśmy w strefie o dużym użytkowaniu. No jesteśmy też przy amfiteatrze, przy plaży miejskiej, przy boisku do siatkówek, więc ze względu na to one muszą zostać usunięte. Przeprowadzamy oceny obszarowe, tak? Oceny obszarowe to składają się na to, że są prowadzone z pewnej odległości, są wybierane drzewa, które wyglądają z dalekiej oceny wizualnej, że coś jest nie tak i trzeba jakby spojrzeć w nich bliżej. Te oceny są wykonywane w razie jakichś pilnych potrzeb.
Te 14 drzew, które teraz mamy, nie bywa w lesie tak, że to będzie jedno drzewo, które obumrze i ktoś go nie zauważy. To zwykle idzie takimi grupami, takimi kępami, to zawsze zamiera. Takie obumieranie korony zwykle zaczyna się w sezonie wegetacyjnym, czyli tak naprawdę teraz. Te drzewa mogą okazywać, tak jak tutaj, oznaki życia, zielona korona, zielone igliwie, a mogą być już porażone przez tego kornika troszeczkę wcześniej, tak? I to wyjdzie dopiero w sezonie wegetacyjnym, kiedy to wszystko ruszy, tych składników będzie za mało w górze i ta korona dopiero zacznie zamierać. Także dopatrzenie się niektórych drzew dopiero teraz to wynika z tego, że dopiero to ruszyło i te drzewa dopiero poczuły działanie tego kornika w sobie i te niedobory we wchłanianiu tych składników odżywczych z ziemi.